Halo, halo, halo. Cześć synki, dziołszki, witajcie. Słuchajcie, nie wiem, czy się kapliście, czy nie, ale zmieniła się nazwa kanału. Zmieniła się nazwa kanału. Moi drodzy, z czym to się wiąże? Mianowicie koniec FreakyGamerzz, koniec. FreakyGamerzz umarł i nie żyje. Eee, ale widzicie, że nie jestem smutny, jestem bardzo radosny. Moi drodzy, jak to się wszystko... Miałem ten pomysł już... Um, pomysł na zmianę nazwy kanału miałem już od długiego czasu, naprawdę. Rozważałem za, przeciw, gadałem z różnymi ludźmi, jakie są konsekwencje i tak dalej. We wszystkim się zorientowałem i dostałem parę dni temu olśnienia, mówię: koniec, kończymy z FreakyGamerzz. Rok dwa tysiące szesnasty, trzeba jakoś wejść w niego, trzeba go jakoś zacząć, e, trzeba coś zmienić, trzeba po prostu coś trzeba zmienić, coś trzeba zmienić, wejść w ten rok z jakąś nowością, coś w tym kierunku zrobić i mówiłem, zmieniamy to, zmieniamy to, bo wiecie, że ta nazwa FreakyGamerzz, może niektórzy z was nie wiedzieli, to teraz dopiero wam wytłumaczę, to była pozostałość po tym, że kiedyś na tym kanale aż cztery osoby tworzyły, jeszcze trzech moich kolegów. I tak po kolei się wykruszaliśmy, wykruszaliśmy. A, i w końcu zostałem tylko ja, no a nazwa została i nie dość, że tak, FreakyGamerzz. No nie ma już graczy, jest gracz. Do tego no nazwa nie jest zbyt oryginalna i tak jakby nie łączy się za bardzo z kontentem kanału, no wiecie, to tak jakby nic człowiekowi nie mówi. No i to tak mi ciążyło jakoś, że to FreakyGamerzz, FreakyGamerzz, ta nazwa, nic to nie ma wspólnego z tym, co się dzieje i w ogóle. A na live'ach, wiecie, przyjął się ten Niklaus, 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 już tak do mnie nawet y, kumple gadają, znajomi. No i poszedłem, moi drodzy, w tego Niklausa. Także no co tu dużo gadać, Umarł, umarło FreakyGamerzz, czyli mm, koncept, który już od bardzo dawna był kompletnie nieaktualny. Umarło FreakyGamerzz, witaj Niklausie. Niklaus Pieron, moi drodzy, teraz już tylko Niklaus, już żaden Freaky, mam nadzieję, że ludzie będą z czasem się oduczać. E, już nikt do mnie Freaky nie będzie mówił, a to wiecie, to tak jakby było kiedyś do Zbyszka Cugowskiego mówić cześć Budka Suflera, nie? Także moi drodzy, koniec, koniec FreakyGamerzz, Niklaus Pieron, czyli ja, Niklaus, ten Pieron. No, automatycznie zmianie też uległa e, nazwa fanpage'a na Twitterze. E, teraz on się nazywa też Niklaus Pieron. W tym momencie jestem w trakcie rozmów z Facebookiem, bo tam jest e, mały problem, no wiecie jak działa Facebook, nie? Oni mi tam wmawiają, że ta zmiana nazwy kanału będzie wprowadzała zamieszanie i, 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 i będzie dezorientowała ludzi, a ja im tłumaczę, że to nie zmienienie tej nazwy, no bo jeżeli fanpage będzie się nazywał FreakyGamerzz, a kanał Niklaus Pieron, mm, no w tym momencie, w tym momencie e, też, w tym momencie też e, właśnie tam dyskutuję z nimi, rozmawiam na ten temat, żeby tą nazwę tego fanpage'a też zmienić na Niklaus Pieron.
No i oprócz tego to nic się w zasadzie nie zmieni. No, robimy tak, jak robiliśmy, live'y tak jak będą, tak były, filmy tak jak były, tak będą, no tylko że w końcu oficjalnie jestem na tubie Niklausem. Już nie, już nie e, FreakyGamerzz, bo to po prostu już nie miało sensu. No to za sobą ciągło troszkę roboty, musiałem pozmieniać banery, zmienić intro, intro na kanał musiałem zmienić, intro do filmów, e, i ten film powitalny na Hitboxa, te nazwy, wszystkie banery. No tam w tym momencie te linki, które były do Twittera e, pod poprzednimi filmami, stają się nieaktualne, no bo jak wiadomo, jak się zmienił ten adres, to on już nie odsyła do tego, e, do tej zmienionej nazwy fanpage'u. Z Facebookiem też tak prawdopodobnie będzie. Mm, no ale w każdym razie, no jakoś nie chce mi się szczególnie zmieniać tych linków na ośmiuset filmach. Przeszło, nie? Także wiecie. No ale pod, wiadomo, pod filmami od tego i dalej będą już się pojawiały te linki e, do tej zmienionej nazwy, nie? Do tego. Także polecam, zerknijcie sobie tutaj pod ten film e, w opis. Tam już jest ten zmieniony Twitter, ten Facebook jeszcze nie. Tam jeszcze to jest e, FreakyGamerzz, prawdopodobnie, bo zaraz idę zobaczyć po nakręceniu tego filmu, czy tam coś się odezwali ludzie z Facebooka. Mm, także no, ja to tu będzie wszystko to uaktualnione, już nowe filmy będą miały to podlinkowane do tej nazwy, no. I to tyle, moi drodzy. To tyle. Żegnaj FreakyGamerzz. Witaj Niklaus, jak to mówią. Nie żyje król? Nie, jak to było? Umarł król, niech żyje król. No. Ja jestem z tej decyzji bardzo zadowolony, e, że taką, że udało mi się w końcu przełamać i tę decyzję podjąć. Także co, moi drodzy, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Za, za dwa dni, e, za dwa dni nowy rok, także życzę wam jeszcze raz wszystkiego dobrego na dwa tysiące szesnasty. I co? No i będziemy się widzieć, no jeszcze wiadomo, przed, y, przed końcem tego roku będą się pojawiać filmy, ale w każdym razie widzimy się w dwa tysiące szesnastym, wy i ja, Niklaus. Także no, zostawcie, zostawcie na nową drogę życia, na nową drogę życia łapkę w górę i moi drodzy, trzymajcie się, powodzenia, patrzcie tam jako.